Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy. No i widzicie, nasi żołnierze są już tutaj ulokowani w okopach. E, na razie staram się ich tutaj wszystkich porozdysponowywać w tym miejscu. No i oczywiście wydzielić osobne grupy, które zajmą się zajęciem tych punktów. No i oczywiście ostatniego e, miejsca działka przeciwlotniczego. Nie będziemy jeszcze tego miejsca odblokowywać, bo wtedy rozpocząłby się atak. Moim celem teraz będzie odnalezienie snajpera. Czemu chcę go odnaleźć? Ano dlatego, że pan snajper będzie bardzo przydatny do oczyszczenia paru miejsc. Ten punkt jest dosyć ciężki do ataku, jak widzicie. Mamy tutaj bardzo dużo otwartej przestrzeni, tutaj mamy wodę, bagna, więc też będzie ciężko. Tym punktem nie wiem, czy się będziemy w ogóle nawet zajmować. Przede wszystkim musimy zdjąć to działko przeciwlotnicze. No i tutaj jest jeszcze jeden wrak samolotu, drugi wrak samolotu, więc może znajdziemy trochę ciężkiego sprzętu, może zechcemy coś więcej użyć, przy czym uważam, że i tak jesteśmy dosyć dobrze uzbrojeni jak na ten moment. E, Okej, weźmy zatem te dwa składy, no i zajmiemy się wami. Dobra, karabiniarze, karabinieri moi. Karabinieri, wejdźcie tutaj. Ty, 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 co zrobisz? Na razie się ustaw tutaj. Może coś tam ściągniesz przy okazji, może jakiegoś doświadczenia nałapiesz. O nie, nie złapiesz. Za, za, to przekracza twoje możliwości. O nie, jednak coś ściął. Ale doświadczenia nie złapał nadal. Nie wiem, czy składy, które nie są dedykowane do tworzenia, mogą łapać doświadczenie na artylerii. E, jestem prawie pewien, że nie mogą. Ale nie wiem, możecie najwyżej zweryfikować. Nagrałem ten odcinek w serii kolejnej, o, żeby, żeby było, poza tym jestem dosyć zajarany klimatem tej gierki, więc, więc chcę, żeby to wyszło dobrze. Dobra, zbudujmy sobie tutaj ten punkcik. Tu mamy dwa składy sześcioosobowe, myślę, że wyślemy je do ataku. Dobra, wyjdźcie tędy, chłopaki. Co my tu mamy jeszcze? Tutaj zostali, zostawimy tych na działku. Wiecie co, w sumie, czy to działko jest nam potrzebne? Na razie zostawmy. Na razie zostawmy to działko. Tutaj ustawimy artylerię na razie. Okej, punkcik zbudowaliście, to fajnie. Zbudujcie w takim razie jeszcze tu punkt i możecie się tu w sumie ustawić. To jest całkiem dobre miejsce. Dobra, chłopaki są gotowi. E, dobra, zatem biegnijcie. Jak najszybciej. Trzeba snajpera szybko złapać. Snajper gdzieś tutaj w okolicy właśnie jest, ale jak to snajper oczywiście się schował przed nami. E, dobra, zaraz go spróbujemy zlokalizować. Co my tu jeszcze mamy? Jednoosobowy oddział z, z bazuką i z karabinem maszynowym jednocześnie. Nie wiem, jak on to zrobił. Zobaczcie, jakie ma statystyki. Jakby miał jedną bazukę, jeden karabin maszynowy. Spoko. To jest jak John Rambo. Jestem Johnem Rambem. Dobra, mamy punkt. O, właśnie. Mamy snajpera. Bał, bał, bał. Lecimy. Dobra, wiecie co? Wy bądźcie teraz kontrol jeden, wy bądźcie kontrol dwa, ale ty jesteś kontrol trzy. Dobra, lecimy. jeden, dwa, trzy. Zasuwamy. Snajper jest bardzo przyjemny. On ma dziewięć, widzicie, na piechotę. W zasadzie ściąga każdą, każdego wrogiego żołnierza, zabija jednym strzałem. Tylko ma długi czas oczekiwania. Może jeszcze wejść w kamuflaż, wtedy widzicie, chodzi wolno, ale jest właśnie niewykrywalny dla wrogów, dopóki nie wykona pierwszego strzału. I snajper będzie nam bardzo przydatny w tej misji. Dlaczego? Zaraz zobaczycie. Dobra, wywołajmy w takim razie atak niemiecki. Okej, wy się ulokujcie tutaj przy wraku.
A jak widzicie, tutaj chyba nawet e, jakiś ciężki sprzęt nam zrzucali, bo to wygląda jak wrak jakiegoś samochodu, e, bo też w szybowcach właśnie, którymi, którymi byli przewożeni, e, czy może nie szybowcach, może inaczej. E, samoloty Dakoty, to się nazywały te, te, te samoloty amerykańskie, również mm, holowały bardzo często ze sobą szybowce. E, szybowce właśnie przewoziły ów ciężki sprzęt, który miał być właśnie dostarczony na pole bitwy. W późniejszym okresie bitwy nawet lekkie pojazdy już się dawało zrzucać. No już dzisiaj to helikoptery przywożą czołgi na pole bitwy, ale w tamtym okresie to był duży, duży... E, o właśnie, kolejni spadochroniarze. Super. Ta, ta trójka świetnie się nada na K M-istę. Eee, bardzo się cieszę. Dobra, czy wy możecie pobrać coś tutaj bonusowego? A wy? O, możecie jeszcze jakąś bazukę przyjąć. To całkiem okej. O Jezu, osiem mają na pojazdy. To jest, kurde, przeciwpancerny skład już teraz. Dobre czołgi mają <laughs> osiem na pojazdy, zapewniam was. Eee, dobra, ty K M-isto, mój drogi, wylokuj się tutaj. Dobra, lecimy w takim razie. Ty wyjdź z kamuflażu, myślę spokojnie. Ściągnij go. O. Spróbujesz? A, nie zauważyliśmy, bo chciałbym, bo oczywiście u snajpera wiem, na czym polegają rangi, bo snajper, jeżeli ma rangi, to po prostu szybciej chodzi w czasie, w czasie, kiedy jest w kamuflażu, wręcz pod, na najwyższym poziomie w zasadzie chodzi w tempie normalnego żołnierza, e, dlatego fajnie jest go czasami sobie wymaksować, e, poświęcając nawet na to trochę czasu, e, tylko i wyłącznie po to, żeby, żeby właśnie później był nam bardzo przydatny. A ja tymczasem, słuchajcie, zacznę robić taką, może trochę, to jest, może ktoś by to powiedział, że to jest grifowanie trochę mapy, e, ale spróbujemy to zrobić, albo oszukiwanie nieco gry. Nie, jeden musi to zostać do przejmowania z tych. Zaraz wam pokażę, co robię, żeby, żeby obronić się przed Niemcami, e, przed ich atakiem. Trochę oszukuję chyba, ale znam tą grę dosyć dobrze, więc mogę sobie na takie rzeczy pozwolić.
Boogeyman on the move.
Skąd wy teraz atakujecie? Chyba stąd jakoś, nie jestem pewien. Wyjdź z kamuflażu w sumie. Powinien zaraz przyjść kontratak niemiecki, a tym snajperem zdecydowanie użyjemy go dużo tutaj, zdecydowanie. Dobra, na pewno musimy tylko ten punkt wyczyścić, żebym mógł dokonać całości mojej złej operacji. W sumie już możecie zacząć.
You're
Coś, coś się stało? Dobra, o widzicie, snajper właśnie ściągnął już pierwszego żołnierza. Mamy kolejny trójkowy oddział, chyba dam im moździerz. Tak mi się wydaje. Dobra, podbiegnijcie zatem tutaj i zbierzecie moździerz jakiś. O, u, u.
See me
Zaraz, o, widzicie? Snajper w zasadzie jednym strzałem ściągnął, ale dostał sporo ran. Szkoda by było, gdyby mi zginął. O, widzicie, wolno dosyć wchodzi w kamuflaż. Okej, a już ma trzy zabicia. Później będzie jeszcze nawet, będą takie misje nawet wręcz, że snajperem będziemy musieli upolować konkretną ilość wrogów. E, dobra, ma czwar-, czterech zabił, więc chyba zaraz będzie miał poziom. On chyba przy pięciu zabiciach ma pierwszy poziom.
No wiesz co, zbuduj tu punkt, może jakby jakiś głupi kontratak miał przyjść. Wy też zbudujcie tutaj punkt, a potem, potem, potem... Tu jest jakiś moździerz? Jest moździerz, tak? To jest moździerz? Nie, ciężki karabin maszynowy. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Zbudujcie na początek punkt i podejdźcie tutaj. Jak nie moździerze były chyba tutaj jeszcze. Tak, bo tam było moździerze. I tu jest jeszcze w razie co moździerz. To jest ten niemiecki. O, starczy w zupełności. Dobra, zajmiemy ten punkt i pewnie nas zaatakują. Dobra, właśnie, czym, co robię? Zanim w ogóle striggeruje się ta misja nam, triggeruje, Boże, ale cały czas używam makaronizmów. Nie powinien tak mówić. Zanim w ogóle rozpocznie się misja, już ustawiam miny. Dlaczego? Ano dlatego, że no, gra jest oskryptowana i wiem, że tędy będą jechali. Nie robię bardzo długich szlaków minowych, bo wystarczą w zupełności dwójkowe do ściągnięcia Niemców. O, widzicie, dokładnie w taki sposób to robimy. Także nawet na dobrą sprawę, jeżeli dosyć dobrze się obminujemy, jest szansa, że Niemcy nawet do nas nie dojadą. O, kolejni przyszli. Hmm, kurczę, trzech. Nie, dobra, tych zrobimy na ciężki sprzęt. Mamy tu parę bazuk, to trzy bazuki. I myślę, że możecie wrócić tutaj na spokojnie. Czy tu jest jakiś moździerz? Nie, tu są ciężkie karabiny maszynowe, zatem biegniecie tutaj i przejmiecie ten moździerz. Karabiniarze są tutaj. O, wiesz co ty możesz zacząć robić? To, co się przydaje im, to znaczy zrobimy im troszeczkę osłony. Eee, osłona jest całkiem przyjemna, bo on może nas osłonić czasami przed y, jakimś ostrzałem y, z czołgów, jakichś karabinów automatycznych. Bywa przydatne. I oczywiście zwykle robię tutaj trochę murków, a no z prostego powodu, że czasami moi żołnierze też tutaj ich ustawiam i mogą dzięki temu przeskakiwać pomiędzy osłonami, jeśli na przykład wjedzie w nie pojazd albo e, no, cokolwiek się złego stanie. Dlatego po prostu najczęściej robię ich więcej. E, ok, wy zajmiecie ten moździerz, spoko, tu jeden K M będzie taki dosyć statyczny, bo nie ma, e, będzie miał ogień tylko na to miejsce, ale mimo wszystko da radę chyba. Ok, zajęliście tutaj. Punktu nie będziemy tutaj budować, no bo wiadomo, że Niemcy na pewno go zniszczą, jak będą jechali. A ja teraz zrobię coś innego. Jak widzicie, tutaj będą pewnie wraki, tak? Bo samochody się porozwalają, więc będą wraki. Dlatego zawsze robię jeszcze pole minowe obok. No bo naturalnym jest, jeżeli widzisz wrak przed sobą, no chcesz go objechać, prawda? A objeżdżasz, a tu ząg, kolejne miny. <laughs> Dlatego nie zrobimy Niemcom przyjemności, trochę im utrudnimy. Eee, przemarsz do nas, porobimy możliwie jak najwięcej e, pól minowych. Dlatego, tak jak mówiłem, trochę tą grę znam, e, mogę wam troszeczkę takich trików posprzedawać, e, jeśli chodzi o nie o wszystkie misje, ale na pewno o część. E, dobra, a gdzie jest ten żołnierz, który tutaj był? O właśnie, wy jesteście, właśnie się, się przydacie. Dobra, podejdź powolutku tutaj do tego wozu. Postaram się możliwie coś tutaj zwojować. Nie wiem, jak mi się uda, ale spróbujemy. O, ściągnij. Jeszcze nie zdobyłeś poziomu. O, Niemcy atakują, dobra.
Spokojnie. Nie, nie, spokojnie. Chłopaki muszą wypalić. O, właśnie, mam pierwszy poziom, super. Zaraz będzie dobrze. Ustawiają się, kolejny ściągnięty. Jeden już chyba nie może obsługiwać moździerza. Chyba nawet zginie zaraz. Nie, jeszcze nie zginął. Nie, zginął, widzicie. <laughs> Więc jedna osoba, to właśnie pokazuje, że jeżeli już jego kolega zginął, on z tej samotności i smutku, samotności i smutku jak Werter strzelił sobie sam w głowę. O właśnie, tutaj się już dzieje ostrzał hardkorowy. To jest dosyć prosty motyw, bo tutaj oczywiście nasi żołnierze są przygwożdżeni. A wam pokażę, jak ich uratujemy. Po prostu ich weźmiemy, wycofamy ich, a całą resztę wyczyścimy po prostu snajperem. Snajperem podejdźmy po prostu sobie tutaj na spokojnie. Zajmij się czyszczeniem już tego karabinu maszynowego. Tu będą nasi żołnierze, jak widzicie, w coś Niemcy strzelają. Okej, jeden zdjęty. Nie, nie trafiłeś. Zaraz trafisz. W końcu. Nie, nie może trafić, bo nie ma chyba widoku na to miejsce. Musi mieć chyba widok. Tak. Dobra, dobra, wycofajmy chłopaków. F, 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 spieprzajcie stąd, spieprzajcie. Jak najszybciej. Z pięcioosobowy skład, nie ma co go tracić na jakieś głupoty. Wam podrzucimy chyba wyrzutnie, bezodrzutowe, cokolwiek to oznacza. A snajperem tymczasem wyczyścimy cały ten punkt. A jednak. Ajajaj, ajajaj, ściągaj go. Nas tam zdechnie chyba ten snajper, jak tak dalej będzie nam szło. No, sniper killed in action. Okej. Słabo, słabo, słabo. Bardzo zepsułem tę akcję w takim razie, dosyć mocno. To wróćcie w takim razie wy. Na całe szczęście niewiele z tych pocisków do nas dochodzi, ale no, zaboli to. Wyjdziemy tutaj tymi żołnierzami. Kurde, no chłopaki, no. No wycofaj się. O. Nasze granaty na szczęście nas, nam nic nie robią. No i właśnie, straciliśmy prawie cały dobry skład, kurde, walcząc w głupkowaty sposób, bo chciałem sobie wyekspić snajpera. Bardzo duży błąd z mojej strony. Za dużo moździerzów, jak widzicie, też działa źle, no bo mają, w zasadzie nie ma w tym momencie żołnierza, który normalnie by strzelał do tych Niemców. W piechotę dosyć ciężko trafić taką bazuką ogromną. Dobra, zrobimy inaczej. F, F, A, F, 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 F. Szybko, biegajcie tutaj. Granat. Jak najwięcej granatów. O, potraciliśmy.
All anti-aircraft guns destroyed. Good work, Airborne. All drop zones open.
O, atakują nas znowu. O, widzicie już. O, i po składzie. A, chujowo. Dobra, wycofajcie się. Pierdzielę to. No właśnie, mamy też opcję retreat, tak? Teraz właśnie jej użyłem. Um, pff, chrzanić to.
Mm, dobra. Wycofaj się w takim razie tutaj. Tu są K M-iści, tutaj jest trochę osłon, ty budujesz. E, tutaj mamy jakąś trójkę. Hmm, ciekawe. Podejdźcie tutaj w takim razie. Wy chyba już skończyliście? Nie, jeszcze nie skończyliście budować. Dobra, to wy możecie się ulokować spokojnie tutaj. Tą artylerię chyba dam bliżej, tak mi się wydaje. Tak, i K M-istów ustawimy tutaj.
M G squad, shake a leg.
Chrzanić to, nie chce mi się tak zdobywać, za dużo stratu zrobiłem. Bardzo, bardzo słaby ruch z mojej strony, muszę przyznać. Może w tą stronę się ustaw.
Airborne ready.
Wiecie co, wy możecie, możecie tutaj zająć pozycję na przykład. To jest całkiem dobre osłony.
What are my coordinates?
Wręcz naturalne nasze osłony. Podstawmy bardziej artylerię tutaj. E, dobra, chyba możemy, myślę, rozpocząć ten atak. Znaczy obronę. Kim byśmy to zajęli? Kimś szybkim, wami. Zajmiemy ten punkt po prostu i wycofamy się tutaj.
Let's move. Keep it steady. Watch for Jerry.
Podejść bliżej, żeby była osłona na pewno. Może, może z tej strony. Możecie się chłopaki ustawić z tej strony? O, pięknie. Jeżeli zastanawiacie się, jak to robię, przytrzymuję prawy przycisk myszki i wtedy mogę po prostu kierunkować, gdzie się chcę ustawić i zielone kropki oznaczają, jak powinni się ustawić nasi żołnierze. Zielone to znaczy, że będzie zielona osłona. Analogicznie możemy zobaczyć, jeżeli tylko przekieruję myszkę.
Jerry's waiting.
Dobra, zaraz powinien być cały atak. Przejmiemy punkt, oczywiście jakiś kontratak pewnie zaraz nastąpi, niestandardowo. Jak ja mówiłem, to misję będę rozgrywał, w ogóle generalnie tę misję rozgrywam dosyć wolno. Poprzedni odcinek wyszedł dosyć długi, też ciężko mi zawsze określić.
Good work. The road is secure.
Okej. Też czasami ciężko mi określić mm, konkretnie, jak, ile misja będzie trwała, więc mogą te odcinki mieć niestandardową długość. Chyba poprzedni odcinek będzie miał pół godziny, ale dobra, cicho, cicho.
A convoy from the ninety-first Grenadier Division is moving down this road. Our job is to stop them. Recon puts the convoy a few clicks out, so we don't have much time. Use the bunker and anti-aircraft guns to create a kill zone and ambush the convoy. Setting up obstacles and mines will hold the Germans right where we want them. All right. Our boys will hit the beach in a few hours, and they're gonna need this road cleared of enemy movement.
Okej. Tak jak widzicie, niedługo będzie atak.
You heard the man. Set up positions along the road.
No właśnie, ale już to wszystko zrobiliśmy. <laughs> Nasze pola minowe są wszędzie. Wow, patrzcie, to są wszystko nasze miny. Wiecie co, możemy jeszcze parę minek ustawić tutaj, tak myślę. A, przezornie. Jakby ktoś jednak chciał dojechać do nas, może się uda coś postawić tutaj. No, ustawmy jeszcze tutaj. A, dla pewności ustawmy jeszcze tutaj. No i potem się wycofaj.
one oh one.
Hm. Okej, poszło dobrze, mamy strasznie dużo rekwizycji. Trochę... O, już? Mm, to może być ryzykowne. O, jadą Niemcy.
E, tylko ciężarówki w sumie.
Let's go! Move it, Kenworthy!
Na pewno nas nie zobaczyli. Na pewno. O, wycofaj się stąd jak najszybciej. O, widzicie, już słychać wybuchy.
Watch for Jerry.
Coś wybuchło. Oj, o, ojeju, ojeju. Ciekaw jestem, ile dojedzie do nas. Coś tu jedzie. Zobaczymy, jak daleko ujedziesz. O, koledzy wybuch... Nie, ty też. O nie. O, kolejny. O. <laughs> Ciekaw jestem, czy cokolwiek do nas dojedzie. Szczerze wątpię.
Jerry's waiting.
Zmieńmy was miejscami, myślę. Ty sobie możesz stanąć tutaj.
Watch for Jerry.
A ty stań sobie o tutaj na przykład.
Paratroopers! Watch for Jerry.
Żebyś tymi swoimi pancerzownicami czegoś nie zrobił złego. Te miny olejmy w sumie. O nie, silnik zniszczony. I zobaczcie, co oni będą chcieli zrobić. Koledzy im rozwalili się tutaj, więc zaraz będą próbowali przejechać tędy. A tu są kolejne miny. O nie, jest, jeden się rozwalił, silnik mu i będzie teraz jechał strasznie wolno. O, ojej, ojej, jak mi przykro. Jaki zasięg ma nasz moździerz? O, tu już możesz zaraz zacząć walić. To zacznij. O, piękny pomysł. No właśnie, niestety, jak one tracą kontrolę, to też mogą przejechać przez nasze miny i też mogą się rozwalić. Ale już otworzymy ogień z moździerzy. Kolejny. U! O, jednak zadziałało. Moździerz trafił, ale nie dokładnie w to miejsce, które chciałem. O, właśnie, strąciliśmy tego zepsutego, bardzo się cieszę. O, kolejne miny. Dobra, możesz już chyba przestać ogień wykonywać swój.
Mortar team moving.
Dobra, po prostu się ustaw. O, kolejny jedzie. Znowu nie dojechał. Ciekaw jestem, czy cokolwiek dojedzie do nas. Myślę, że nic. Odpowiednio wcześniej, jeżeli się przygotowaliśmy na ten atak, to nie ma problemu. Normalnie, jak domyślacie się, no tutaj była naprawdę sieczka spora, ale oj, sporo min nam roztrącił. Może jednak dojadą. Tutaj ewentualnie coś jeszcze dojedzie. E, tak, bo teraz tutaj już nie ma za dużo min, chyba że jakoś objedzie w taki ciekawy sposób. Ile im zostało pojazdów? Parę. O, już nasze działa walą. O, właśnie. Dzień dobry. Out of control. Boom. Boom, bitch. Dokładnie, nasza artyleria już tu nawarza. Właśnie, tak samo, dedykowany oddział artylerii ma też zdolność używania pocisków przeciwpancernych. E, genialne, jeśli chodzi o czyszczenie, jeśli chodzi o czyszczenie wrogich konwojów pancernych. Nie!
Piękny motor. O, ciężarówka już dostaje bęcki. Nie mają jak przejechać. Szkoda, mogłem tu jeszcze miny ulokować. Nie pomyślałem o tym w sumie. Ale... Dzień dobry. Zrykoszetował pocisk, ale tutaj nasi chłopaki już mają. O, strzelca zabiliśmy. O, i stąd wypalili. Nie, stąd tym razem wypalili. Moździerz cały czas naparza tutaj w nich. Nie jestem jakimś strasznym zwolennikiem moździerzy. Nie uważam, że one są jakoś super mega dobre. O, Niemcy się wycofują stąd. To chyba jakiś skrypt gry każe im to zrobić pewnie. No właśnie, konwój zatrzymany. Za długo już ten konwój trwał, ten atak. Dlatego po prostu poginęli. I chyba na tym kończymy misję. Zobaczymy, co się będzie działo jeszcze.
The road's secured from here to Omaha Beach.
Hope Able Company appreciates what we've done for 'em, sir.
They will, Sergeant Kuroda. They will.
Dokładnie. Smutne pobojowisko. Nasi spadochroniarze wykonali swoją misję. To otworzy drogę właśnie naszym oddziałom lądowym do, do, do rozpoczęcia całego natarcia. Ale myślę, że w tym momencie będziemy kończyć. Misja ukończona, dokładnie. Będziemy kończyć. No niestety ten odcinek wyszedł krótki. Bardzo mi przykro z tego powodu. Niestety tak szybko zniszczyłem. Misja ukończona. Dostaliśmy również odznakę spadochroniarza. No cóż, bardzo serdecznie dziękuję Wam w takim razie za, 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 wspólną, za wspólną grę, oglądanie czy cokolwiek innego. A tymczasem bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Tymczasem trzymajcie się ciepło i cześć!